Wygrali z nałogiem alkoholowym, ale jak mówią, walka trwa całe życie i nigdy się nie kończy. Zamknęli tamten niedobry rozdział w swoim życiu i prowadzą nowe, lepsze i radośniejsze życie. Czas chcą spędzać przede wszystkim z rodzinami i właśnie całymi rodzinami i z przyjaciółmi spotykają się na zlotach abstynenckich.
Spotykamy się, rozmawiamy ze sobą na temat trzeźwienia. Pomagamy sobie i innym powrocie do zdrowia. Takie właśnie spotkania są najważniejsze.
Przeszłem całą Polskę wzdłuż i wszerz. Każde, gdzie mogę, tam jadę, bo promuję przez 20 lat trzeźwe życie, życie bez alkoholu. Jest to najcenniejszy dar, jaki otrzymałem od Boga i chcę to przekazywać jak najdłużej, jak najwięcej. I z tego czerpię radość, którą daję drugiemu człowiekowi.
Już po raz 22 odbył się Abstynencki Festiwal Muzyczny i Zlot Rodzin Abstynenckich organizowany przez Lubańskie Stowarzyszenie Abstynentów Odnowa. Po raz trzeci w Karłowicach na wyjątkowo malowniczym terenie w chrześcijańskim ośrodku wypoczynkowo-szkoleniowym.
Po raz pierwszy mam taką wielką ilość osób z całej Polski. Mamy kilka miejscowości, które po raz pierwszy są. To są Koluszki z Łódzkiego, Sieradz, Gubin, Goleniów, Warszawa. Także no Śląsk. Ja mówię na razie o tych przyjezdnych z daleka, którzy tutaj są kilka dni, lokalnych, no to no, cały Dolny Śląsk, można powiedzieć, każdego miasta są. Ludzie, którzy no, są tutaj wierni nam, co roku są i tak żeby nie skłamać, no to jest kilkaset ludzi.
Pogoda dopisała, a goście z całej Polski zjeżdżali już od czwartku, aby wspólnie spędzić cały weekend. Było ognisko powitalne, pierwszy koncert i zabawa taneczna.
Och, co robimy? Robimy bardzo dużo. Przede wszystkim robimy bardzo dużo muzyki. Dzisiaj będzie akurat konkurs twórczości artystycznej stowarzyszeń. Tutaj, tak jak widzimy, obrazy, Będą wiersze, które sami ludzie w klubach piszą. Będzie dużo piosenek. Wczoraj mieliśmy mini festiwal dla dzieci, które bardzo pięknie i śpiewały, i tańczyły, i robiły nawet takie teatrzyki, nie? Ze Zgorzelca taka grupa bardzo fajnie pokazała Czerwonego Kapturka. Było to tak zademonstrowane, było <laughs> bardzo braw, śmiechów dużo, także no jest super, nie? Dużo sportu przede wszystkim też.
Tutaj wszyscy przyjezdni każdego roku czują się jak w jednej wielkiej rodzinie.
Jesteśmy tutaj drugi raz, z zeszłego roku przyjechaliśmy, jesteśmy bardzo zadowoleni. Całe trzeźwienie polega na integracji. A tutaj integracja jest w całości. Zwiedzamy Dolny Śląsk i cieszymy się, że jesteśmy tutaj.
A ja sobie zawsze cenię takie spotkania właśnie ogólnopolskie, można powiedzieć, i w różnych miejscowościach, bo takimi podstawowymi, można powiedzieć, spotkaniami to dla nas jest Licheń i Częstochowa, gdzie się przynajmniej <clears throat> raz w roku spotykamy. No a tutaj jest zawsze taka odskocznia, można powiedzieć, no bardzo ciekawa. Spotkać drugich czy <clears throat> innych też tutaj abstynentów, którzy nie piją, z którymi można wymienić doświadczenia, podzielić się tą radością trzeźwości.
To jest spotkania, które wzmacają rodziny, przede wszystkim życie bez alkoholu, życie. Wiem tak jak ze własnego doświadczenia, że wspólne przebywanie z rodziną to jest dar, który dostałem tylko i wyłącznie dzięki temu, że nie piję.
No wspaniale, jest wspaniała pogoda, wspaniałe imprezy, zabawy, gry. Jest wspaniale.
Zlot Rodzin Abstynenckich to bardzo cenna inicjatywa, którą wspierają lokalne samorządy i nie tylko.
W tym roku udało nam się pozyskać trochę pieniędzy z Urzędu Marszałkowskiego. No i gminy, Lubań przede wszystkim, miasto Lubań, miasto Olszyna oczywiście, Starostwo Powiatowe, Leśna, Świeradów, wszystkie gminy, Platerówka, bardzo malutka gmina, która jest, myślę, najmniejsza w Polsce i najbiedniejsza, tak jak to mówią ludzie, ale zawsze gdzieś hojna jest i nas pomaga w jakiś tam sposób.
Niezwykle cenna, cieszę się, że jak co roku organizowana, po raz kolejny akurat w Karłowicach, ale tradycja, bo jest ogromna, bo to już 22 raz, kiedy rodziny, które chcą być trzeźwe, rodziny abstynenckie spotykają się głównie po to, żeby oczywiście wspólnie porozmawiać, zintegrować się, a przy okazji w różnych konkurencjach rywalizować, w tym również w ramach festiwalu konkurować o laur najlepszej piosenki abstynenckiej.
To, że ludzie chcą się spotykać w takim gronie i z takim zaangażowaniem, to jest godne polecenia innym grupom społecznym. Ja bardzo się cieszę, że wiele osób z Polski przyjeżdżając może poznać te zachodnie zakątki naszego kraju, a przede wszystkim gminę Olszyna.
Podczas trwania festiwalu nie brakowało zabaw rekreacyjno-rozrywkowych, a także zwiedzania malowniczych i ciekawych okolic. Wyprawy turystyczno-krajoznawcze są nieodzownym elementem spotkań rodzin abstynenckich. Bardzo ważnym punktem programu zlotów jest Międzynarodowy Festiwal Muzyczny, czyli przegląd twórczości abstynenckiej.
Dzisiaj tu wystąpię z kolegami zespołu Pogoda Ducha. Zaprosili mnie gościnnie, no i nawet dogadałem się, będę z nimi grał.
Tutaj po raz pierwszy, ale ja można powiedzieć, że lubię grać <laughs> i gdzieś tam zawsze się spotykamy z przyjaciółmi w Polsce i gramy w Licheniu, w Częstochowie.
Podczas spotkania nie zabrakło losowania nagród w loterii fantowej.
Proszę o zwycięzcę tego losu. 732.
Podczas zlotu w Karłowicach prezesa Lubańskiego Stowarzyszenia Abstynentów Odnowa Zbigniewa Rycherta spotkała miła niespodzianka.
Krajowa Rada Związków i Stowarzyszeń Abstynenckich zgodnie ze statuą i uchwałą Walnego Zgromadzenia nadaje panu Zbigniewowi Rychterowi tytuł lidera organizacji abstynenckiej. W podziękowaniu za ofiarną pracę.
A odznaczenie to wręczono w podziękowaniu za ofiarną pracę na rzecz propagowania i rozwijania ruchu abstynenckiego w Polsce. Tak kapituła odznaki argumentowała wręczenie odznaczenia.
Bardzo się wzruszyłem, chyba łzy mam w oczach, ale <clears throat> dziękuję bardzo Wam wszystkim. Dzięki Wam. Myślę, że dzięki Wam ta oznaka jest i dobrze, że ona jest tutaj Na tym terenie i myślę, że dzięki właśnie włodarzom tej gminy i tego powiatu, miasta Lubań, no mamy jakieś sukcesy, które są zauważalne nie tylko tutaj, ale również i w kraju. Dziękuję jeszcze raz i obiecuję, że nie zmienię się, że będę starał się być jeszcze, jeszcze aktywniejszy. Wiem, że to dla włodarzy przeszkadza, ale nie da mi spokoju na pewno.
Lubańskie Stowarzyszenie Abstynentów Odnowa skupia w swoich szeregach kilkudziesięciu członków i zaprasza wszystkich, którzy mają problem, a chcieliby rozpocząć nowe, lepsze życie.
Zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś będzie oglądał nas, do Lubania, Armii Krajowej 30. Jesteśmy tam co dzień od godziny 14. Mamy spotkania, tam mają grupy anonimowych alkoholików, jest grupa wsparcia, w środę mamy spotkanie Stowarzyszenia Społeczności. Także zapraszam, jeżeli ktoś ma problemy w rodzinie, czy bliscy, czy osoby, które chcą gdzieś zmienić swoje życie, zapraszam bardzo serdecznie.
Od pierwszego zlotu przybyli mogą liczyć na pomoc wykwalifikowanego terapeuty, specjalisty od leczenia uzależnień, który jest dla nich do dyspozycji przez całą imprezę.
Punkt konsultacyjny funkcjonuje już od iluś godzin. Miałem tam około 12 rozmów takich indywidualnych. Wręczyłem materiały. Jedna pani była ofiarą doznającą przemocy, teraz się mówi. Pozostałe osoby to były współuzależnione i jedna osoba uzależniona, która najbardziej potrzebny, bardzo potrzebny taki punkt, bardzo duże znaczenie, bo przede wszystkim tu ludzie spotykają się całymi rodzinami, przyjeżdżają z dziećmi, z babciami, z ciotkami i widzą i uczą się życia, nowego życia bez alkoholu i to jest najwspanialsze, co może być, to zloty rodzin właśnie, zloty rodzin, festiwale, gdzie ludzie sami stają na scenie i odkrywają siebie na nowo i to jest coś najpiękniejszego, dlatego uważam, że te zloty oby trwały zawsze.
Bo najważniejsza jest integracja. Tu można liczyć na wsparcie i wielką pomoc w powrocie do normalnego, trzeźwego życia.
Na sucho, na trzeźwo, wszędzie jest fajnie. Warto spędzać czas bez alkoholu, bo płaci się to, <laughs> są profity z tego.
Warto, ja zawsze, zawsze im mówię, że warto zacząć, warto spróbować. Kiedyś mi ktoś powiedział, że trzeźwienie jest dla wybranych. I to jest fakt, jest dla wybranych. Bo to trzeba życie przestawić o 180 stopni. Znaczy nowe życie. A jest to trudne. <laughs> Jest to bardzo trudne i niektórzy nie wytrzymają tego napięcia. Ale próby, ja to mówię, przenoszą góry. I trzeba chcieć, i trzeba chcieć.